Teraz będzie błogosławieństwo kredy, kadzidła i złota. Kadzidło i kredę będzie można jeszcze nabyć u lektorów, ministrantów. Ofiary składane przy tej okazji przeznaczone są dla liturgicznej służby ołtarza. Módlmy się. Boże, jedyna i wieczna światłości, Ty przyprowadziłeś mędrców do swojego Syna i objawiłeś im, im Go jako Króla nad królami, a oni uwierzyli w Niego, oddali Mu pokłon i złożyli dary. Pobłogosław tę kredę dla oznaczenia drzwi naszych mieszkań, w których przyjęliśmy światło Twojego objawienia. Spraw, abyśmy się stawali coraz bardziej widocznym światłem dla ludzi, którzy Ciebie szukają. Pobłogosław to kadzidło, aby jego wonny dym wznosił się wraz z naszymi modlitwami przed Twoje oblicze. Spraw, niech nasze domy będą miejscem codziennej modlitwy w jedności z Twoim Synem, który zamieszkał między nami, aby objawiać nam Ciebie, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Anioł pasterzom mówi, Chrystus się wam narodził w Betlejem, nie bardzo godłym mieście. Narodził się w ubóstwie Pana wszego stworzenia. Chcąc się dowiedzieć tego, poselstwa wesołego, bierzemy do Betlejem skwapliwie. Znaleźli dziecię w żłobie, Maryję z Józefem.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Bóg, który was wezwał z ciemności do swojego przedziwnego światła, niech wam udzieli swojego błogosławieństwa i utwierdzi wasze serce w wierze, nadziei i miłości.
Amen.
Dzisiaj Chrystus ukazał się światu jako światło jaśniejące w ciemności. Z ufnością idźcie za Nim, abyście się stali światłem dla waszych braci.
Mędrcy szli za gwiazdą i z radością znaleźli Chrystusa. Niech po ukończeniu ziemskiej pielgrzymki Bóg doprowadzi was do Jezusa, waszego Pana, który jest światłością ze światłości.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, Dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, Pana pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Choć w stajeneczce, choć w stajeneczce Panna Syna rodzi. Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I trzej królowie, i trzej królowie od wschodu przybyli. I dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.